Halo, halo! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Jest ze mną Dawcio, osoba standardowa,
Siema.
która najczęściej się ze mną pojawia na filmach. No i słuchajcie, wam chcieliśmy powiedzieć ogólnie, że co? Kurde, teraz tak się zastanawiam. Bo nagrywamy vloga, ale nie jeszcze tematu żeśmy nie ustalili. Ale słuchajcie, no nagram, znaczy no vlog ten to po prostu, że
Dajcie tutaj 100 tysięcy łapek w górę.
tak, chciałoby się, nie? Przecież to nie ma jeszcze takiej liczby tych, no, osób, no, bez przesady, chłopie. No co, słuchajcie, no, po prostu nagrywamy vloga, o, taki po prostu vlog. Żebyście wpadali do Dawcia na kanał. Albo dobra, słuchajcie, ja wiem na co to vlog. Na to, żebyście po prostu wpadli do Dawcia na kanał, żebyście sobie zobaczyli, ojejku, co on tam nagrywa. No właśnie, Dawcio, bo parę serii niby było, ale tylko po jednym odcinku. Na przykład Minecraft w prawdziwym życiu ma jeden odcinek.
Nie, kilka, ale nie wrzucałem, bo miałem przerwę.
No.
Miałem wtedy...
Ale ty nie pokazujesz twarzy.
Już nie. Dobra, siema, dobra. <laughs>
Ledwo było widać.
No to lepiej pokaż. <laughs>
Mhm. No i słuchajcie, mogę wam powiedzieć jeszcze,
O wielki wiedzę dupie.
że Dawcio nazywa się od dzisiaj, od dnia dzisiejszego na YouTubie Dawix. Czyli D-A-W-I-X, X na końcu, D na początku. Czyli po prostu jak mówisz Dawx, ale po prostu Dawix. Czyli Dawix się Dawcio nazywa od dzisiaj na YouTubie. D-A-W-I-X. W sensie I, czyli normalna literka, nie W i X, że Dawx. No, wiecie o co chodzi.
Kto te daje, ten daje łapkę w górę, smacznego.
Dawix. No.
Bo my też jemy. W sumie ja.
No ja już zjadłem.
No.
Ty jeszcze jesz. Tam ci jeszcze kawałek został, ale...
Nie.
Ale dobre. Dobre burgerki, dobre.
No.
No i co, słuchajcie.
Robi wrażenie.
No i co, słuchajcie, no to chyba na tyle będzie, no.
Mogę komuś rozdać słuchawki.
Znalazł się temat. Słuchawki. No, słuchajcie, znalazł się... Przepraszam za ten przepiskliwy głos.
Dajcie.
Znalazł się temat na vloga. To jest plus. Nie wiedzieliśmy o czym gadać, a tu się znalazł temat.
To jest minus.
To jest plus właśnie, bo znaleźliśmy temat.
Że Aha.
No. To słuchajcie, na tyle, no. Nic tu więcej do powiedzenia wam nie mamy.
Kurde, bo szukałem słuchawki dla widzów, żeby rozdać, nie?
Ja nie mam. Ta.
No tak.
To na 10 subskrypcji u ciebie możesz rozdać, zależy, czy ktoś będzie chętny, nie?
No w sumie za kilku kolegów na YouTube.
Też mam. Też mam.
Mam tylko 3 subskrypcje od widzów. Tylko 3.
No to zawsze coś.
I to zawsze coś.
Ja na przykład, nie wiem, mnie chyba subskrybuje 8 kolegów, a reszta to widzowie.
Dobra, teraz jest komunikat do wszystkich widzów Almajnego.
Dobra, Dawcio ma komunikat. To będzie ważne.
Czekaj, bo założę słuchawki wtedy.
Powiedz, po prostu mów i wszystko.
Mam taką informację, że wszyscy subskrybujący Almajnego wbijają teraz do mnie i mnie teraz subskrybują i będę mieć tyle subów jak Almajny.
Może się uda. Słuchajcie.
A może go przebiję?
No, ty masz 7, ja mam 27, znaczy 26.
<laughs> Nie, mam 8, albo 9. Albo już 10, nie wiem, nie sprawdzałem.
No coś mi przyszło. No dobra, słuchajcie, no to już słuchajcie, na tyle będzie.
Czekaj, zobaczę.
My wam dziękujemy za oglądanie.
Kanał 7.
No, mówiłem, że 7. Ja mam 26.
15 filmów.
Ja mam 26 w chwili obecnej. Jeszcze pamiętam, jak miałem 5 subów, nie? Jeszcze to było w lutym. Nostalgia Fest.
No, takie jak ty miałeś 5 lat. <laughs> Tak myślę.
Ale ty gadasz głupoty, stary.
Jak myślę, powiem że ej, widzowie, teraz mam taką ciekawostkę.
No dobra, słuchajcie, no to... Dobra.
Jak znacie stary kanał, znaczy pierwszy kanał Almajnego.
Nic nie ma tematu. Dziękujemy za oglądanie.
Nara! Nara!
I papa.
Nara!